Gdy 6 października 2016 roku przedstawiciele firm OknoPlus, Winkhaus, Glass Solutions Saint-Gobain, a także Aliplast pojawili się na Kasprowym Wierchu, był on już przykryty czapą śniegu. W tych zimowych warunkach odbyło się uroczyste przekazanie do użytku nowych okien z okuciami do zadań specjalnych activPilot Select, zaprojektowanych specjalnie dla najwyżej położonego budynku w Polsce, czyli dla Wysokogórskiego Obserwatorium Meteorologicznego.
Wysokogórskie Obserwatorium Meteorologiczne na Kasprowym Wierchu to nasz najwyżej położony obiekt w Rzeczpospolitej. Jego początki to jeszcze przed II wojną światową, zaraz po zbudowaniu kolejki linowej na Kasprowy Wierch. Obiekt, który jest szczególny pod każdym względem, obiekt unikatowy ze względu na rolę i funkcję, jaką pełni w osłonie meteorologicznej, szerzej hydrometeorologicznej Polski. Cokolwiek się dzieje w pogodzie, zawsze synoptyk dyżurny, szerzej synoptycy patrzą, jaka jest pogoda na tych najwyższych szczytach, na tych najwyżej położonych punktach obserwacyjnych Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Tak ekstremalnych warunków meteorologicznych jak tutaj w zasadzie nie ma nigdzie na terenie całej Polski, no, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę tak zwane stosunki anemologiczne, najsilniejsze prędkości wiatru obserwowane są tutaj właśnie na Kasprowym Wierchu.
Dlaczego activPilot Select? Przede wszystkim ukryte zawiasy, co powoduje potrójną uszczelkę bez wycinania, cięższe wagi okien można wykorzystywać na tych zawiasach, większe wytrzymałości właśnie ze względu na te trudne warunki. Przede wszystkim to okucie wydawało nam się najlepsze w tym rozwiązaniu do tego miejsca i do tego systemu.
Okna wyjechały aż na górną stację Kasprowego i dalej za pomocą ludzi zostały wyniesione do obserwatorium. Pamiętajmy, że to jest dodatkowe 60 metrów różnicy w pionie, więc przenieść 30 okien, gdzie średnio jedno okno waży około 60 kg, po dokładnie 126 stopniach na Kasprowie wcale nie było takim łatwym zadaniem. Aktualnie warunki wewnątrz budynku są dużo lepsze, zarówno od strony szczelności, odporności na opady, jak i od strony termiki, czyli jest w budynku dużo cieplej, no i przeskok jakościowy jest ogromny.
Pragnę serdecznie podziękować za wyjątkowo udaną i sprawną współpracę przy wymianie okien w Wysokogórskim Obserwatorium Meteorologicznym na Kasprowym Wierchu. Od momentu podjęcia wspólnych działań spotykaliśmy się z profesjonalnym traktowaniem, solidnością i życzliwością ze strony pracowników państwa spółki. Nawiązując do hasła promocyjnego, które przygotowali Państwo przed rozpoczęciem akcji wymiany okien, chciałbym zaznaczyć, że była to w istocie współpraca na najwyższym poziomie. Jeszcze raz bardzo wszystkim Wam dziękuję.